Oto jak wymieniać się Pokemonami na retro konsolach i w emulatorach. Jedną z najlepszych funkcji starszych gier serii Pokémon jest możliwość prostego wymieniania się stworkami i toczenia bitew ze znajomymi. Jakiś czas temu ta świetna funkcja została też wprowadzona w emulatorach. Aby skorzystać z tej funkcji w grach z Game Boy Advance, bierzemy dwa urządzenia i łączymy je z tą samą siecią Wi-Fi. Następnie uruchamiamy na nich tą samą grę Pokémon z obsługą bezprzewodowego adaptera przy pomocy aplikacji RetroArch. W moim przypadku korzystam z ROM hacka o nazwie Pokémon Unbound. Teraz wchodzimy do szybkiego menu, klikamy przycisk cofania, zaznaczamy Information, Core Information i sprawdzamy, czy w pierwszej rubryce widnieje nazwa GPSP. Jeśli tak nie jest, to będziemy musieli zmienić używany rdzeń, co jest opisane w moim tekstowym poradniku. Po tych wszystkich przygotowaniach na pierwszym urządzeniu ponownie otwieramy szybkie menu, klikamy przycisk cofania, wchodzimy do zakładki NetPlay i wybieramy Host, Start NetPlay Host. Powinno to uruchomić serwer gry i wyświetlić adres IP, który będziemy musieli wpisać na drugim urządzeniu. Jeśli adres się nie pokazał, to przechodzimy do zakładki widocznej na ekranie i tam odczytujemy odpowiedni adres. Teraz na drugim urządzeniu otwieramy szybkie menu, klikamy przycisk cofania, otwieramy zakładkę NetPlay, zaznaczamy opcję Connect to NetPlay Host i wpisujemy tam adres IP odczytany na drugim urządzeniu. Po wszystkim obie konsolki powinny się połączyć. Teraz wystarczy już tylko przejść do Pokémon Center na obu sesjach gry i porozmawiać z odpowiednią osobą, by rozpocząć wymianę Pokémonów lub bitwę. Więcej o pokazanej metodzie, jak i instrukcję połączenia dla nieco starszych gier Pokémon z klasycznego Game Boya znajdziecie na moim blogu.